Bałagan, trudność z wyegzekwowaniem porządku i złość jako główna emocja to coś, z czym zmaga się naprawdę wielu rodziców nastolatków, nawet tych pełnoletnich. I mama osiemnastolatki napisała do mnie prośbę, bym pomogła jej wyegzekwować to, by córka posprzątała, ogarniała przestrzeń wokół siebie, bo wszystko, o co ją poprosi, to zawsze kończy się złością. Już mówię, co masz zrobić, ale zanim to powiem, no to oczywiście dla wszystkich, którzy jeszcze mnie nie znają, wypada się przedstawić. Cześć, jestem mama nieidealna kropka p l. Pomagam rodzicom dotrzeć do swoich nastolatków, by mogli się lepiej z nimi dogadywać, by bardziej rozumieli te ich potrzeby. No i przede wszystkim, jeżeli jeszcze mnie nie obserwujesz, to klikaj plusik, będzie tutaj mnóstwo inspiracji i porad, jak sobie radzić i nie utonąć w tym świecie nastolatków. Zatem osiemnaście lat to moment, w którym dziecko teoretycznie, teoretycznie jest dorosłe, ale emocjonalnie, no nie oszukujmy się, często jeszcze dojrzewa. Brak porządku to często nie tylko lenistwo, ale też mm, taka niezależność. Mm, a złość to często jedyna emocja, której nauczyli się używać, mm, wiecie, do stawiania swoich granic. Nastolatki naprawdę często, nawet jeśli widzą bałagan, to nie wiedzą, od czego zacząć. Czują, że to ich przytłacza, że nie mają strategii, nie potrafią z tego wyjść, nie wiedzą, jak zacząć. I tu jest Twoja rola jako mamy, żeby tam wpaść, wtargnąć i zrobić, co trzeba. Ale to nie znaczy, że masz jej posprzątać pokój. Spróbuj innej metody. Po prostu wejdź do pokoju, pomóż zacząć jej sprzątać i ustalcie, co kto robi. Jeśli zacznie działać razem z Tobą, to jesteś wygrana. Ale może być druga opcja. Może nie zacząć, tylko stwierdzi, że przyszła pokojówka i posprząta. No to druga opcja. Usiądź na jej łóżku czy tam na krześle i siedź dziesięć minut spokojnie. I poczekaj, aż cię zauważy. Jeżeli cię zauważy, spójrz jej w oczy i powiedz spokojnym, empatycznym tonem i trochę tak, wiesz, jakbyś miała maślankowate oczy kota ze Shreka. Córeczko, jesteś